Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Wielu kierowców słyszało o osobliwościach zasady działania automatycznej skrzyni biegów i dlatego naturalne jest zadanie pytania, czy można holować samochód na automatycznej skrzyni biegów? W artykule nie tylko udzielimy szczegółowej odpowiedzi, ale także zastanowimy się, jakie szkody można wyrządzić automatycznej skrzyni biegów, jeśli nie przestrzega się zasad holowania przyczep i innych pojazdów. Niezależnie od modelu samochodu i typu skrzyni biegów, podczas holowania na elastycznym zaczepie kluczyk w stacyjce musi znajdować się w pozycji A C. Zapobiega to ryzyku aktywacji blokady kierownicy. Holowanie pojazdu bez włączonego silnika. Automatyczna skrzynia biegów może być holowana z wyłączonym silnikiem na krótkich dystansach z okresowymi postojami. Osoby zaznajomione z konstrukcją i zasadą działania automatycznej skrzyni biegów z przemiennikiem momentu obrotowego wiedzą, że ciśnienie w układzie olejowym jest wytwarzane przez pompę olejową zainstalowaną w przemienniku momentu obrotowego. Koło zębate i koła zębate napędowe pompy olejowej obracają się tylko razem z wałem korbowym. Oznacza to, że płyn A T F nie jest pod ciśnieniem, gdy silnik nie pracuje. Aby zrozumieć, jak dokładnie odbywa się zasysanie i wtryskiwanie oleju do automatycznej skrzyni biegów, zalecamy zapoznanie się z zasadą działania pompy oleju silnikowego. Urządzenie pompy olejowej automatycznej skrzyni biegów powtarza strukturę pompy z wewnętrznym zazębieniem kół zębatych. Prawidłowy algorytm działania opisany przewodnik zminimalizuje szkody wynikające z holowania samochodu na automatycznej skrzyni biegów. Ustaw dźwignię zmiany biegów w położeniu N. W wielu pojazdach dźwignia zmiany biegów jest zablokowana i nie można jej przesunąć bez włączenia zapłonu. W takim przypadku w instrukcji obsługi znajdują się instrukcje, jak siłą odblokować dźwignię zmiany biegów. Nie ma uniwersalnej instrukcji. Na przykład w niektórych samochodach wystarczy wyjąć zaślepkę otworu technologicznego i nacisnąć mechanizm odblokowujący śrubokrętem. W innych modelach specjalny klucz do odblokowania dźwigni selektora będzie dołączony do standardowego zestawu narzędzi. Pojazd może być holowany w trybie P tylko na krótkich dystansach. Jeśli nie jest możliwe przestawienie dźwigni selektora w położenie N, D, można holować pojazd do lawety, ale nie dalej. W przeciwnym razie długotrwałe holowanie spowoduje zniszczenie mechanizmu blokady biegu wyjściowego. dwa.
Spróbuj znaleźć instrukcję producenta. Nie ma ogólnych zaleceń dotyczących czasu trwania holowania, przerw między postojami, które byłyby odpowiednie dla wszystkich samochodów automatycznych. Jednak wielu producentów podaje zalecenia na ten temat w instrukcji obsługi, a ich przestrzeganie jest najlepszą rzeczą, jaką można zrobić dla bezpieczeństwa automatycznej skrzyni biegów. trzy. Trzymaj się ogólnych zaleceń, jeśli nie możesz znaleźć informacji od producenta, a mówią one, że samochód z automatyczną skrzynią biegów należy holować z wyłączonym silnikiem na odległość nie większą niż trzydzieści kilometrów. Prędkość nie powinna przekraczać trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Jeśli konieczne jest holowanie samochodu na większą odległość, konieczne jest zatrzymanie się na czterdzieści minut po każdych trzydziestu kilometrów. Postój jest niezbędny do schłodzenia ocierających się części, dlatego w gorącym sezonie wskazane jest wydłużenie czasu trwania przerwy do pięćdziesięciu do sześćdziesięciu minut. Możliwe konsekwencje dla automatycznej skrzyni biegów, jak brak ciśnienia płynu A T F wpływa na zachowanie automatycznej skrzyni biegów, brak załączania biegów. Tarcze cierne i stalowe w pakietach ciernych są ściskane przez ciśnienie oleju. W związku z tym, w przypadku braku ciśnienia oleju, żaden z pakietów ciernych nie może zostać włączony. Brak smarowania par trących. Jeśli holujesz samochód na automatycznej skrzyni biegów z wyłączonym silnikiem, brak smarowania w miejscach par ciernych szybko prowadzi do przegrzania części. Z tego powodu odległość w trybie holowania jest ograniczona. Jeśli wymóg okresowych postojów zostanie zignorowany, film olejowy pozostający między parami nie będzie w stanie poradzić sobie ze zwiększonymi obciążeniami. Suche tarcie i przegrzanie szybko uszkodzą części. Wśród właścicieli samochodów panuje przekonanie, że przekroczenie poziomu płynu A T F na czas holowania zmniejsza ryzyko awarii automatycznej skrzyni biegów. W automatycznej skrzyni biegów części smarowane są metodą rozbryzgową, natomiast w przekładni automatycznej olej dostarczany jest pod ciśnieniem do obciążonych par trących. Dlatego też uzupełnianie oleju powyżej poziomu nie uchroni automatycznej skrzyni biegów przed negatywnymi konsekwencjami niewłaściwego holowania. Alternatywne opcje. Gdy silnik pracuje, nawet na biegu jałowym, zapewniona jest normalna praca pompy olejowej automatycznej skrzyni biegów, a smarowanie par trących jest zminimalizowane. Dlatego też, uruchamiając silnik i ustawiając dźwignię zmiany biegów w pozycji N, można holować samochód bez szkody dla automatycznej skrzyni biegów. Samochody z automatycznym napędem na tylne koła można bezpiecznie ciągnąć na lince, jeśli odkręci się wał kardana. W ten sposób usuwamy połączenie między automatyczną skrzynią biegów a kołami napędowymi. Cechy samochodów z napędem na wszystkie koła. Odnosząc się do instrukcji obsługi Jeepa Grand Cherokee z systemem napędu na wszystkie koła Quadratrac slash Quadradrive dwa, znajdziemy pozycję, która umożliwia holowanie tylko po przełączeniu skrzyni biegów w tryb N. Selektor automatycznej skrzyni biegów musi znajdować się w pozycji P. Zabronione jest holowanie modeli z napędem na tylne koła za pomocą sprzęgła elastycznego lub sztywnego, jeśli tylne koła dotykają podłoża. Surowo zabrania się holowania pojazdów z automatyczną skrzynią biegów i systemem napędu na wszystkie koła Quadradrive i skrzynia rozdzielcza takich pojazdów nie ma pozycji N, dlatego można je holować tylko metodą pełnego zanurzenia. Żadne z kół nie może się obracać. Wyjątek od zasad: pojazd z automatyczną skrzynią biegów wyposażony w dodatkową pompę oleju może być holowany bez żadnych ograniczeń. Pompa oleju jest wyłączona, gdy silnik pracuje i działa tylko wtedy, gdy pojazd jest holowany. Jest to konstrukcja modeli automatycznych skrzyni biegów siedemset dwadzieścia dwa kropka trzy i siedemset dwadzieścia dwa kropka cztery, które były montowane w Mercedesach. Dodatkowa pompa oleju obraca się od wału wyjściowego przez wał regulatora odśrodkowego za pomocą przekładni zębatej. Pompa oleju włącza się tylko wtedy, gdy samochód jest w ruchu po całkowitym zatrzymaniu z wyłączonym silnikiem. Warto zauważyć, że samochody z automatyczną skrzynią biegów tego typu mogą być holowane nie tylko na biegu neutralnym, ale także uruchamiane za pomocą popychacza. Powiązane instrukcje i zalecenia zostały szczegółowo opisane w instrukcji naprawy i obsługi. Jazda z przyczepą i innymi pojazdami na kablu. Czy samochód z automatyczną skrzynią biegów może holować przyczepy i inne pojazdy? Jest to możliwe, jeśli warunki ruchu pojazdu holującego i holowanego nie są sprzeczne z wymogami przepisów ruchu drogowego. Taki tryb pracy samochodu z automatyczną skrzynią biegów jest utożsamiany z ciężką eksploatacją, co wiąże się ze skróconymi interwałami wymiany płynu A T F. Oczywiście jazda z przyczepą lub innym holowanym pojazdem skraca żywotność skrzyni biegów i wymaga bardziej wyczulonego podejścia do rozgrzewania automatycznej skrzyni biegów zimą i poprawności działania układu chłodzenia latem. A WordPress komentar Hello World.